Pelikan Łowicz uległ drużynie Znicza Pruszków 0-2, ale pierwsze koty za płoty, jak to mówi stare polskie przysłowie. Mamy nadzieję, że w następnych meczach będzie dużo, dużo lepiej. O godzinie 17, proszę Państwa, tutaj na tym obiekcie międzypaństwowy towarzyski mecz piłki nożnej juniorów U-18. Będziemy świadkami rewanżu w piątek na obiekcie w Kutnie. Drużyna Polski pokonała zespół rosyjski 2-0. Wynik został ustalony do przerwy, a bramki dla drużyny Polski zdobywali. Pierwszego gola po bardzo ładnej akcji i faulu z karnego zdobył Robert Hirsch, który na co dzień gra w Lechii Gdańsk, a wynik meczu na 2-0 ustanowił najlepszy chyba piłkarz tego meczu Kamil Majkowski, na co dzień Legia.